Cześć kochani, witam Was gorąco w smakowitych daniach. Moją dzisiejszą propozycją jest przepyszne ciasto z czereśniami i płatkami migdałowymi. Jest to bardzo proste i szybkie w przygotowaniu ciasto, które zawsze się udaje, idealne na każdą okazję. Polecam i zapraszam do oglądania filmiku.
Białka oddzielamy od żółtek, a następnie przekładamy do miski i ubijamy na sztywną pianę, stopniowo dosypując cukier. Do ubitych białek dodajemy żółtka oraz olej. Wsypujemy mąkę i proszek do pieczenia. Całość dokładnie miksujemy. Na końcu dodajemy płatki migdałowe i jeszcze raz wszystko razem łączymy. Tak przygotowane ciasto przekładamy do tortownicy posmarowanej tłuszczem i posypanej mąką, a następnie dokładnie rozprowadzamy. Na wierzchu układamy umyte i wydrylowane czereśnie. Ciasto pieczemy około pięćdziesiąt minut w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Upieczone i wystudzone ciasto posypujemy cukrem pudrem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowite dania kropka blogspot kropka com.